Cześć, nagrywam już drugi odcinek w tym dniu. Yy, to co? Yy, muszę najpierw włączyć program, bo go jeszcze nie włączyłem. Jest ten? Chyba ten. No, to jest ten program. Teraz zrobimy, miał być to odcinek. I właśnie yy, odcinek zrobienia crash testów z budowlami, więc no, przygotowałem się, więc zaczynajmy. Najpierw zbuduję i zrobię krótkie cięcie. Dobra, już zrobiłem. Jeszcze dodałem świnkę z Angry Birdsów, więc można niszczyć, niszczyć, rozwalić. Dobra, a teraz test numer dwa i zrobimy go w sposób taki, że zrobię jeszcze większą budowlę, która najpewniej się szybko zawali, ale może to będzie fajne. Dobra, teraz postawiłem go trochę z innej perspektywy. Może trafię w klocki tym siekaczem, o tym, o tym właśnie teraz go... No dobra. Chwilę stop. Musiałem zrobić stop, ponieważ zacięło się ten właśnie oto miecze i stało się to, więc pierwszy miecz odpada z gry. Mogę to lepiej rzucić. No, teraz jest dobrze. Yy, teraz jaki można by zrobić test? Jeżdżenie po samochodzie? No to zrobię taki końcowy teścik samochodem i jeszcze może z jakimiś innymi rzeczami, więc musimy to ustawić. Dobrze, test numer jeden w tym odcinku. A, nie widać trochę, więc muszę przesunąć. Niestety ja za bardzo nie mam, nie wiem jak mam to ustawione. A chcę, żebyście to, to, to jak najwięcej widzieli. Dobra, teraz już możemy zaczynać.
Dobra, do tyłu jest zbytnio nie przejechał. I pogorszył stan koła. Mm. To ty se już jedź. I ostatnia rzecz w tym odcinku. Jak mamy nazwać tego gościa? Nie wiem, miecz Excalibur. E, to już od was zależy. Te, które będą najciekawsze, e, dam jako imię na, do naszego E V trzy na razie będzie się nazywać. A wy powiedzcie, czy taka nazwa jest dobra, czy zmienić ją. No to co? Pa!